Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z D L C do Dying Light. Dzisiaj sobie rozegramy kolejną misję fabularną. To jeszcze chciałem na szybko sobie zobaczyć, co mamy w sklepie. Dosyć sporo to wszystko kosztuje, zwróćcie uwagę, mam dziewiętnaście tysięcy dolców, ale też nie chcę tego za bardzo tutaj tracić na pierdoły. Zostawię sobie tą kasę, bo być może coś później będzie mi tutaj potrzebne, a więc lepiej tą gotówkę mieć przy sobie. Czytałem wasze komentarze, starałem się wszystko na bieżąco, na wszystkie komentarze na bieżąco odpowiadać, ale tak właśnie najwięcej osób zastanawiało się, czemu ta wersja jest w języku angielskim. Ja to tłumaczyłem w pierwszym odcinku, no ale wiecie jak to jest, większość, no może nie większość, ale jakaś tam część z was nie słucha, nie ogląda wszystkiego, skipuje i tak dalej. No i potem takie pytania tutaj w, się pojawiają. Wynika to oczywiście z tego, że jest to wersja tak jakby powiedzmy beta, to jest taka wersja preview dla, dla prasy, dla youtuberów. No i ona oczywiście jest w języku angielskim, no bo to jeszcze nie jest jakby taka wersja finalna. Potem oczywiście będzie w dniu premiery wersja polska, tak więc ja jak będę kontynuował sobie wątek fabularny w tej grze, no to oczywiście będę już potem wszystko wam pokazywał w języku polskim, tak więc bez obaw, na bieżąco wszystkie najważniejsze rzeczy wam będę tłumaczył, jeśli tego nie rozumiecie. Tak więc jedziemy teraz sobie w ogóle do tego miejsca, gdzie mamy właśnie zająć się wodą, której brakuje tutaj na tej farmie, na której przybyliśmy z samego początku, więc musimy się zająć e, tym, aby ta woda w ogóle do nich dopłynęła i żeby ona była czysta. Bo wiele osób tam choruje właśnie na tej farmie przez to, że woda jest zanieczyszczona, no, biegunki i tak dalej, takie inne rzeczy właśnie się pojawiają, jeśli pijemy zanieczyszczoną wodę. Tutaj oczywiście informacje jeszcze, że możemy sobie te auto tankować, a raczej musimy tankować. No, okej. Ja tu wejdę jakoś do nich, bo ja nie wiem, czy oni są wrogo do mnie nastawieni. Wiecie co, lepiej być przygotowanym na najgorsze. A może jakiś deal zrobimy z nimi, tak więc jakiś bujek na razie nie będę tutaj rozpoczynał. Okej. Przygotuję się tylko w razie W. Weźmiemy sobie też... Co by tu sobie wziąć? Mam tutaj pistolety. Okej. No dobra, to ciśniemy.
I'm over here, friend. Every new customer is a blessing.
No dobra. Co tu zaproponują nam?
You're actually selling something out here?
Water, crystal clear, no diarrhea afterwards. Tastes as if an angel stepped on your tongue, huh? One gallon for ten pounds of food. We accept gold as well.
Ten pounds of food for water? What, are you gonna start charging for air too?
Oh, we got us a haggler. Look down there, punk. See that? That's Roscoe. We turn hagglers over to him. Still want to haggle, huh? Tell you what, though. I might let you trade your ride for some water.
Fuck you, asshole.
So be it. All right, boys.
No <laughs> dobra, słuchajcie, jednak deal nam się tutaj nie udał. Koleś w ogóle jakiś porąbany, chciał... Czekajcie, najpierw tutaj się z nimi rozprawię, zaraz wam wytłumaczę, jaki, jaki deal tutaj miał, do jakiego dealu tu miało dojść. Załatwię, bo tutaj jest ich pewnie sporo, tak samo jak i nawet pewnie więcej jest tutaj tych e, przeciwników niż na tej, w tym miejscu, gdzie zdobywaliśmy pojazd. Koleś w ogóle chciał nam e, sprzedać jeden galon e, wody. Jeden galon to jest, e, powiem wam, chyba trzy przecinek osiem litra, no powiedzmy zaokrąglmy to do czterech litrów, w zamian za dziesięć funtów jedzenia, czyli no też zaokrąglając e, około pięciu kilogramów e, jedzenia, tak więc no deal zdecydowanie nieopłacalny. Tutaj w ogóle nasz, e, nasz bohater, którym sobie gramy, e, wyśmiał go, że niedługo e, będzie sprzedawał powietrze i w sumie to już nie jest śmieszne, bo są, e, chyba na Islandii sprzedaje się <laughs> powietrze w puszkach, e, tak więc coś, co kiedyś byłoby nienormalne, dzisiaj jest normą, jak widzicie. A mój przyjaciel właśnie chyba był na, na Islandii, był, tak, na Islandii był e, i właśnie pokazywał mi zdjęcie no, puszki z powietrzem, tak więc no jak się jest, powiedzmy tutaj e, w tym, w tym, w tym mieście, w którym jesteśmy aktualnie, w te, w te, na tej mapce, monopolistą, jeśli chodzi o wodę, to sobie takie można tutaj wymagania stawiać, ale <laughs> muszę mieć tę świadomość, że mogę się na to tutaj po prostu nie zgodzić i po prostu łatwiej będzie mi przejąć całą tutaj oczyszczalnię wody. <laughs> Co nie? Tego sobie tutaj załatwimy. Dobra. Gdzie co ja sobie pozbieram tą, tą broń od nich, bo... O, zwróćcie uwagę. Jakieś kurde fajne... Nie wiem, czy pod względem obrażeń bronie, ale na pewno fajne pod względem wizualnym. Czekajcie, tutaj sobie pozbieram. Ja mniej więcej wiem, gdzie ich powybijałem, tak więc...
Wezmę sobie, bo wiecie, może potem będzie jakaś konkretniejsza misja i przyda mi się to. Wszystkie przedmioty się zużywają, tak? A amunicja też e, nie leży tutaj na, na ziemi. Więc lepiej sobie to pozbierać. E, słuchajcie, ten... A on jest słabszy, ale dobra, ten był zużyty już troszeczkę, ta moja maczeta, więc... Chcę się też pobawić jakimiś innymi e, tutaj mm, szabelitkami, tak żeby wam pokazać, jak to wszystko wygląda. I teraz tak, musimy e, wejść tutaj prawdopodobnie do środka. Tylko teraz pytanie, gdzie jest wejście? Jakaś skrzynia. Okej, tutaj jest zamknięte. Nie wiem, odnoszę takie dziwne wrażenie, że wejście będzie jakoś górą. Ewentualnie szkoda, że ze zwłok nie mogę wziąć jakiegoś klucza, żeby tędy się tutaj przedostać do środka. No zobaczcie, wszystko pozamykane. Drabina na dach. No raczej wejście musi być stąd, a nie gdzieś... Okej, słuchajcie, tu mamy jakieś drzwi jeszcze, kolejne. A są chyba te drzwi z, z drugiej strony. O, kurwa mać, ale się go wystraszyłem! Ja pierdzielę, co to jest za... Co to jest za koleś, kurde, jak Robocop wygląda. Rzucimy mołotowem, ja do niego nawet podchodził nie będę, bo to tam taką maczetą, jaką ja mam tutaj. Zwróćcie uwagę, on w ogóle się nie potrafi zapalić. Nie wiem, czy to jakiś bóg jest, czy co. Czekajcie, ja mu tutaj jeszcze postaram się... Śniemy sobie, o tak, zmienimy sobie na pistolet i rzucimy mu tam mołotowa jeszcze. On ma w ogóle jakiś taki pancerz, kurde, jak Robocop.
Co, on się fajczy, czy się nie fajczy? Znaczy niby tutaj... Kurde, nie wiem w co on jest tutaj uzbrojony, ale... No zobaczcie, wszystkie kule się odbijają od niego. No, w końcu poległ, ale naprawdę koleś, kurde, toporny, aż chciałbym tą jego zbroję móc sobie tutaj wziąć i... I, i mieć, nie wiem, kurde, pancerz na poziomie pięciuset albo tysiąca, bo tutaj w porównaniu do mnie, jakbym wleciał taki ogień, to by było po mnie, a on, widzieliście, sporo tej obrażeń był w stanie e, ponieść. No dobra, zobaczmy, tu mamy jakiegoś więźnia. Wiecie co, zanim ja go tutaj z nim sobie pogadam, to ja wolę sobie tutaj po, e, sprawdzać, poszukać wszystkiego. Bo znając życie, odpali mi się jakaś cutscenka i potem już tego nie będę mógł wziąć. Zobaczcie, ile tutaj portfeli. Jakieś łupy. Sporo kasy nie ma, ale... Tu mamy jakieś... No proszę. Mamy nową broń.
Holy Mother, please protect me.
Tu mamy jeszcze, tym możemy sobie rzucać, więc dobra, słuchajcie, tutaj chyba wszystko już.
Jazir sent me. Or, well, Eski did. You're one of the three who got lost?
The only one left. I am Ali. They got thrown to that... that beast.
Okay, listen, Ali, this place has to be at least sort of operational. Otherwise the bandits wouldn't have had any water.
The bandits have water here, but there is none at the farm. Perhaps we can redirect.
Dobra, musimy dostarczyć teraz tą wodę do, do farmy właśnie. Zobaczymy, czy nasz inżynier sobie poradzi z tym.
All right. Here goes nothing. Cross your fingers. Get that right.
Trzymaj kciuki. Jak ktoś mówi trzymaj kciuki, to, to <laughs> można się spodziewać najgorszego.
In a couple of minutes, the water at the farm again.
Ale chyba sobie radzi jakoś.
It's not working. Why is it not working? Oh, shit!
O, <laughs> jednak nie! Jednak.
Shit! They must have closed it! This equipment's fucking ancient. If the pipes burst, we are all well and truly fucked.
I'll get the valve open. Where is it?
It's the shit out of me. All I know is it ain't here. Follow the pipeline. For fuck's sake, hurry! Go, I said. Go!
Słuchajcie, musimy teraz jechać... E... Ale jajca, kurde, wszystko się popierniczyło. E, jedź wzdłuż e, tych rurociągów do głównego zaworu. Słuchajcie, musimy... <laughs> Zobaczcie to, wszystko pęka. Mam nadzieję, znaczy jeszcze nie pęka, to bardziej ta woda już po prostu nie ma gdzie tutaj się Eee, wszystko się leje, masakra. Już kurde, jak widzicie, mamy też noc, więc zdecydowanie gorzej tutaj z widocznością, ale zastanawia mnie też jedna rzecz, czy będą te takie specjalne potwory, które się aktywują, te takie specjalne zombiaki, które się aktywują w nocy? To mnie ciekawi, bo to by była tragedia, gdyby one gdzieś tutaj się teraz pojawiły. Się w ogóle nie grałem w Dying Light w nocy, jak grałem w podstawkę, bo się bałem tych, tych skubajców, oni byli naprawdę silni. Wiem, że tam wtedy można było więcej punktów pozdobywać, jak się grało nocą, ale po pierwsze nocą to mało wy widzicie na nagraniach, bo strasznie YouTube obniża jakość, jak wszystko się dzieje w nocy. No i o wilku mowa, czajcie to! Ja pierdzielę, zobaczcie to, ja tutaj jadę pojazdem, a zobaczcie na mapkę sobie, spójrzcie w tym w prawym górnym rogu, jak one są szybkie. Ja pierdzielę, żebym... Ja muszę tutaj jechać wzdłuż, ja nie wiem, gdzie ten główny...
Ali, I'm at some kind of pumping station.
Dobra, tutaj to jest.
Pipeline ends here.
Then look for the main valve, goddammit!
Ja pierdzielę, wyjdź teraz. Wow! Skubany! Spadaj. Kurde, tutaj nie ma żadnego ultrafioletu. No dobra, muszę otworzyć zawór, mam jeszcze minutę. Ale obawiam się, że... Nie, jak jestem w środku, to one mnie nie będą chyba atakowały, ale zwróćcie uwagę, są cały czas obok mnie. Co mnie napawa optymizmem. Boję się, że tutaj kurde mnie jakiś zaatakuje zombiak. Na dole. Okej, mamy zawór, okej, to chyba to, tak? Mam nadzieję, że to jest to. Okej, dobra. Udało się. Teraz trzeba ostrożnie wyjść stąd, żeby te zombiaki nocne mnie nie zaatakowały. Będzie lipa straszna.
Ali, I got it. But the place was already flooded, so now what? We just we just wait?
Yes. Now it should just be a matter of time.
So we're good?
We're better than good. I think you just saved all our asses. Get back to the farm. I'll tell Jasir you're all right. You know, for a stranger.
Czyli jak widzicie, udało nam się, jest lepiej nawet niż dobrze. E, wszystko załatwione. Sytuacja opanowana, tak więc lecimy sobie z powrotem na farmę. Już widzę, że tutaj się coraz bardziej rozjaśnia. Tak więc Lecimy. Ja tutaj mogę też sobie, to wcześniej gra mnie informowała, że mogę sobie zapalić światło, ale nie chcę gdzieś tutaj, żeby te zombiaki mnie zauważyły, wiecie? Lepiej nie ryzykować. Tutaj na farmę mamy bardzo już blisko, widzę, że są ultrafiolety, tak więc tutaj <laughs> będzie zdecydowanie bezpieczniej dla nas. No właśnie, tutaj krążą w okolicy. Ja bym pewnie światło zapalił, no to by była lipa straszna. Dobra. Idziemy zobaczyć, czy są nam wdzięczni za tą pomoc.
Miracle. It's a damn miracle.
Nie, to nie cud, to
Yeah.
You don't even know what you just did for us.
tylko ja.
Our wells have been polluted for the last month, and people were getting sicker and sicker. Maybe I was wrong about you, stranger.
So, any chance you'll answer my question now? About that medicine?
Follow me, please.
No właśnie, tutaj mówi nam, że od kilku miesięcy ludzie chorowali a, przez tą wodę i cieszą się, że, nam, że im pomogliśmy po prostu. Ale pogadajmy o tych lekach.
Jazir, in Harran, we're running out of antizin. I'm looking for anything that could save my friends. If you have anything.
Yes, stranger, we do. We have our faith and our prayers to the Mother.
Faith? Uh, okay, I, I mean no disrespect, but you, you're telling me that prayers keep you from turning?
That's your problem. You lack faith, just like the other outsiders. We believe in the Mother, and she protects us. We have no need of Antizin, or whatever you said.
Okay, okay, well, is there any way I could maybe speak with this mother?
She is sacred. She speaks only with those known as the Faceless. But maybe, maybe you could get them to notice you. If you do enough good for our community.
At this point, I'll take anything. So what kind of good are you looking for? What, what needs to be done around here?
You're serious about this? <laughs> All right then. Me, I take care of this farm, and my friend Bilal keeps the gas station near town safe. Look around. You'll find more work than any one man could handle.
Kurde. Ciekawe. Zaraz wam tutaj to wszystko wytłumaczę, jak ktoś nie zrozumiał. O.
When the world is ravaged by plague, when darkness devours the earth, when men are as beasts to one another, when humanity shall be struck by corruption of both flesh and soul, then shall be revealed one man who, through an act of ultimate sacrifice, shall accept the mercy of the light.
Mother is good. Mother will help us.
And the God of the Sun shall be revealed through him, and through him will he speak.
And his voice shall be the light and the healing. And he shall pass through the gates of death, so that he may bring new life.
Ha, jeśli zakładam, że to będzie już tyle, jeśli chodzi o wątek fabularny, który mogę, który mogę wam tutaj zaprezentować. Zaraz sobie sprawdzimy, czy się jakieś jeszcze informacje tutaj nam pojawią. E, Okej, dziękujemy ci za granie w Dying Light The Following. E, ukończyłeś właśnie testową tutaj ten. A, czyli jakby wątek fabularny sobie skończyłem już, ale będę mógł jeszcze wykonywać powiedzmy jakieś misje poboczne. E, tak więc jeśli chodzi o wątek fabularny, to by było tyle. E, w ogóle e, dowiedzieliśmy się teraz od tego Jazira całego, że, że właśnie oni nie potrzebują żadnych leków, żadnej antyzyny nie potrzebują, im wystarczy wiara w tą całą matkę i niestety e, ona nie jest w stanie pomóc wszystkim. E, nie jesteśmy chyba na chwilę obecną zaufaną im osobą, żeby też właśnie ona nam pomogła, pomogła. Właśnie nie każdy się z nią może skontaktować, tak? Więc na to wygląda, że właśnie będziemy tutaj wykonywali jakieś misje dla nich, będziemy im pomagali, jeśli oni uznają na ich, nas za właśnie swoich, to wtedy też może tej całej antyzyny nie będziemy potrzebowali. Zresztą widzieliście w tej kasence, jak to wszystko wygląda, jakieś takie rytuały, jakaś taka sekta, powiedziałbym, to, to tak wygląda. I tak, jeszcze mogę sobie wykonywać, tam jeszcze gra mnie informowała, że sobie mogę wykonywać jakieś misje mm, związane z pojazdami, czy jakieś tam misje e, takie poboczne bardziej, tak więc to pokażę wam w kolejnym, e, pokażę wam to w kolejnym odcinku. Te dwa pierwsze chciałbym właśnie, żeby były takie fabularne. Jeszcze tylko może sobie dojedziemy do, e, dojedziemy sobie do tego, e, do tej stacji paliw. Czekajcie, to zobaczymy, czy jeszcze mogę z nim pogadać o czymś. Nie, już nie mogę. Czyli wątek fabularny się zakończył. Jeszcze możemy pojechać do, na stację paliw. Nie wiem, być może zobaczymy, jak te auta się tankuje. Być może tam właśnie będzie coś związanego z tymi wyścigami, bo to te bardziej jest te wyścigi, to będzie taka misja poboczna, e, którą z chęcią wam na swoim kanale e, też zaprezentuję. Tylko teraz pytanie, gdzie to w ogóle jest? E, na chwilę też obecną tej mapki nie mogę wam pokazać. Widzicie, że ta mapka przeze mnie nie jest praktycznie w ogóle odkryta. Tak więc jak gdzieś tam będę więcej zwiedzał tego terenu, to um, ona się odkryje.
Lena, can you hear me? Lena?
Crane, are you okay? What's going on? You've got us all worried.
I'm fine, don't worry. But listen, your patient was right. There's this, there's this group here, and all of its members seem to be immune to the virus.
How is that possible?
I don't know. They're protected by some local shaman type called the Mother. Only communicates through her priests. I'll try to get in touch with them, but these people don't trust outsiders for shit.
Keep trying, but be careful.
Tutaj właśnie tłumaczył jej, jak, jak tutaj to wszystko wygląda i właśnie tylko ponoć jacyś tam szamani mogą się skontaktować z nią, tak więc... No będzie ciekawie, naprawdę tak cholernie mnie to ciekawi, że w tym miejscu przerwanie wątku fabularnego chyba może być najgorszą e, opcją dla mnie, ale no już niedługo pojawi się pełen, e, pełna wersja dodatku, tak więc od dziewiątego lutego będę wam to wszystko pokazywał. Spodziewajcie się jeszcze, nie wiem, jakiejś godzinki materiału właśnie z misji pobocznych, z wyścigów, e, a na ten moment sobie tutaj w tym miejscu zakończę i mówię, kolejne odcinki będą już takie bardziej poboczne, bez jakichś spoilerów fabularnych, tak więc to by było tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!